Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Witam Was bardzo serdecznie na tej modlitwie popołudniowej. Uroczystość Bożego Ciała, czyli w uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa. Zapraszam do wspólnej modlitwy. Oczywiście pierwsze intencje są nam doskonale znane, a więc modlimy się o ustanie pandemii, o życie wieczne dla naszych zmarłych, o zdrowie dla chorych. Polecamy również tych wszystkich, którzy prosili nas o modlitwę. Polecamy również tych, którzy niosą pomoc chorym, cierpiącym, wszystkich wolontariuszy, służby medyczne, sanitarne, aby Pan Bóg zachował ich od niebezpieczeństwa zakażenia się, zarażenia i aby dawał im siły, mądrość, umiejętności do tego niesienia pomocy bliźnim. To są te intencje, które nam towarzyszą. Wspomnijcie również na swoje własne, prywatne sprawy, które chcecie Panu Bogu polecić.
I w tych wszystkich intencjach módlmy się wspólnie. W hołdzie pokornej modlitwy pochwalmy, pochylmy czoła przed Panem, myślą i śpiewem wyznajmy, że Bóg jest w Trójcy jedyny. Serca bez skazy niech sławią godziny tej tajemnicy. Piotr ją objawił w świątyni przez cuda w imię Jezusa. Duchem i wolą przylgnijmy do apostołów nauki. Oni to mocą Chrystusa bezpieczną wiodą nas drogą. Ojcu i Jego Synowi, z Najświętszym Duchem miłości. Chwała, podzięka i hołdy niech będą teraz i zawsze. Amen. Uczniowie poznali Pana Jezusa przy łamaniu chleba. Alleluja. Radość i nadzieja w Bogu. Psalm 126. Jak cierpień jesteście współuczestnikami, tak i pociechy. Gdy Pan odmienił los Syjonu, wydawało się nam, że śnimy. Usta nasze były pełne śmiechu, a język śpiewał z radości. Mówiono wtedy między narodami, wielkie rzeczy im Pan uczynił. Pan uczynił nam wielkie rzeczy i radość nas ogarnęła. Odmień znowu nasz los, o Panie, jak odmieniasz strumienie na południu. Ci, którzy we łzach sieją, żąć będą w radości. Idą i płaczą, niosąc ziarno na zasiew, lecz powrócą z radością, niosąc swoje snopy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Daremny trud bez Boga. Psalm 127. Wy jesteście budowlą Bożą.
Jeżeli domu Pan nie zbuduje, na próżno się trudzą, którzy go wznoszą. Jeśli miasta Pan nie strzeże, daremnie czuwają straże. Daremne jest wasze wstawanie przed świtem i przesiadywanie do późna w nocy. Chleb spożywacie zapracowany ciężko, a Pan i we śnie darzy swych umiłowanych. Oto synowie są darem pańskim, a owoc łona nagrodą. Jak strzały w ręku wojownika, tak synowie zrodzeni w młodości. Szczęśliwy człowiek, który nimi napełnił swój kołczan, nie zawstydzi, gdy będzie się spierał. Szczęśliwy człowiek, który nimi napełnił swój kołczan, nie zawstydzi się, gdy będzie się spierał ze swymi nieprzyjaciółmi w sądzie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Szczęście domowe. Psalm 128. Niech cię ze Syjonu Pan błogosławi, to znaczy ze swego kościoła. Szczęśliwy człowiek, który służy Panu i chodzi Jego drogami, będziesz spożywał owoc pracy rąk swoich. Szczęście osiągniesz i dobrze ci będzie. Małżonka twoja jak płodny szczep winny. W zaciszu twego domu synowie twoi jak oliwne gałązki. Dokoła twego stołu tak będzie błogosławiony człowiek, który służy Panu. Niech cię Pan ze Syjonu Pan błogosławi i obyś oglądał pomyślność Jeruzalem. Przez wszystkie dni twego życia, obyś oglądał potomstwo swych dzieci. Pokój nad Izraelem, chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uczniowie poznali Pana Jezusa przy łamaniu chleba. Alleluja.
Bracia trwali w nauce apostołów i we wspólnocie, w łamaniu chleba i w modlitwach. Wielbili Boga, a cały lud odnosił się do nich życzliwie. Zostań z nami, Panie, alleluja. Bo ma się ku wieczorowi, alleluja. Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni. Przez tegoż Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Polecajmy naszych zmarłych. Dzisiaj w Memento wspominamy księdza Józefa Gracla. Polecajmy również zmarłych z naszych rodzin, przyjaciół, krewnych, dobrodziejów. Tych, o których wiemy, że może najwięcej tego Bożego Miłosierdzia potrzebują, to ich w szczególności polecajmy Bożemu Miłosierdziu i módlmy się w ich intencji. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Nie wiem jak u was, ale u nas tutaj na południu pogoda wygląda tak. Jeszcze wczoraj byłoby to nie do pomyślenia, ponieważ jeszcze wczoraj ta aura, zresztą można sobie zobaczyć na wczorajszych transmisjach, no to była jedna wielka chmura i po prostu chłodek taki, wiecie, jesienno-wczesnowiosenny. A dzisiaj mamy słoneczko, rano się wypogodziło przed procesją Bożego Ciała, no i tam jakieś bałwanki się pojawiają, ale generalnie jest taki delikatny wiaterek, jest piękne słoneczko i temperatura, która się utrzymuje w okolicach gdzieś około 20 paru stopni. Także wspaniały czas na wypoczynek. Życzę Wam więc takiego wspaniałego wypoczynku. Życzę Wam troszkę takiego właśnie poleniuchowania popołudniowego. Można sobie zaparzyć na przykład kawę. To jest dobry moment na to, żeby kawkę sobie wypić. Także polecam bardzo serdecznie dobrą popołudniową kawę, piękne, słoneczne plenery. Wypocznijcie, skorzystajcie. Pan Bóg daje dziś z okazji swojej uroczystości taką wspaniałą pogodę. Warto z niej skorzystać. A wieczorem oczywiście tu u nas od 15 czy od 16 jest w Mysłowicach na Słupnej oczywiście jest koncert z okazji Bożego Ciała. Można poszukać go na YouTubach, bo ma być transmitowany online. Tam chyba tak na żywo to raczej chyba się nie będzie to działo, ale ma być online. Bardzo wspaniały, cudowny koncert. Nie wiem, czy jednego ducha, jednego serca dzisiaj transmitują. Zawsze też w Boże Ciało, na koniec Bożego Ciała, gdzieś tam okolice Rzeszowa chyba to oni robią. Wspaniałe koncerty, wspaniałe modlitwy, wspaniałe wieczory na wysokim poziomie, polecam skorzystać też z tego. No ale oprócz tych wszystkich dobrodziejstw wspaniałych, cudownych i tak dalej, do których zachęcam, żeby w nich uczestniczyć, żeby sobie gdzieś tam choćby na chwilę zerknąć, to oczywiście zapraszam o 21:45 na Nieszpory.
A o 22:45 na kompletę. No więc wspaniałego popołudnia, cudownego. Powoli jest ta 14, prawie że 30. No to jest najlepszy czas na dobrą kawę i na jakąś taką popołudniową, poobiednią siestę. Bywajcie zdrowi, trzymajcie się z Panem Bogiem. No to 15 minut to przesadziłem, ale to już prawie, że jest ta 14:30, powiedzmy. Umówmy się, że jest 14:30. To jest dobry czas na kawę. Z Bogiem!